No i nie byłam pewna, czy pobiegnę, bo mój brat ugryzł mnie w nogę. Nie powstrzymało mnie to. Zdecydowałam, że wystartuję. I to ja wygram.
Na pewno nie wygra. Miałam być obrana jednogłośnie na przerażającą szkołę. Myślę, że mała kampania plotkarska zapewni mi wszystkie głosy. Claudina, tak zawsze cudowna, z powodu krwiożerczych pcheł nie wystartuje w wyborach. Zachowaj swój głos. Nikt nie wie, że to moja sprawka. Aha! Nikomu o tym nie mów. I wiem, komu to wysłać, by się rozeszło. Wyślij!
O rany, ale wieści! Muszę wszystkim powiedzieć. Stój, nie możesz, nie powinnam, chcę, a nie mogę. Wyślę Franki, ona nie jest nikim. Ale słodki. Ślij.
To nie ma sensu. Wyślij do wszystkich. No dobra, spięcie. Wybacz, chodzę i piszę. <laughs> Ślij wszystkim.
Dzięki najlepszej kampanii telefonicznej w dziejach Straszyceum, nową, przerażającą szkoły zostaje Claudina Wolf!
Co? Jak to możliwe?
Wszyscy na nią głosowali. Nie dostałaś? Claudine, tak zawsze cudowna, zorganizuje szkolną imprezę, wstęp za głos.
Rany! Dasz wiarę, Cleo? Nawet nie startowałam! Widzimy się o 8:00 u mnie.
Pierwsza piżama party. Pewnie jesteś przerażona, te wszystkie niewinne zabawy. Póki nie zagramy w prawda czy terror. Wtedy się okaże, jakim potworem naprawdę jesteś. <laughs>
Piżama party, piżama party. Wiem, że gdzieś... Aha. Prawda czy terror? Poznaj sekrety twych przyjaciół. O nie, Cleo na pewno mnie zapyta, w kim się kocham. Co ja mam zrobić?
Co robimy najpierw?
Możemy...
Prawda czy terror?
Tak!
Wchodzę.
No chyba, że nie chcecie, żebym się...
Już wiem! Czas na makijażyk!
Pora na...
Bitwę!
Starczy głupot. Czas na prawda czy terror. Franki, co wybierasz, prawdę czy terror?
Terror?
Terroryzuję cię, abyś napisała SMS do chłopaków. Impreza u mnie. Ogłoście światu.
To chyba nie najlepszy pomysł.
Dobra, prawda. W kim się kochasz?
Zrobię to.
Ślij.
Na pewno? Dobra, ślij.
No nie, nie wierzę, że to zrobiłaś. Twoi rodzice oszaleją, gdy te chłopaki do ciebie przyjdą.
Do mnie? Cleo, to twoja komórka.
He, to prawda.
O nie.